Nie. Nie.
A jednak. A jednak. Okej. Okay. <clears throat> Już już osiemnasta pięć, także przestawiam się już na Makairę. trzysta metrów żyłki. E, I na jednej na pewno plug X R jest. E, to na pewno pójdzie. A na drugim zestawie albo plug, albo może żywa przynęta. Sprawdzę plecak, bo chyba ośmiorniczek, szesnastek nie mam z D L C. Tam chyba czternastki max chyba dali. Jak dobrze kojarzę. Także te dwie nocki, kurczę, pięknie wychodzi. Jak widać, miałem problemy, ale odkąd zacząłem pływać na, na dwanaście procent mocy, wchodzą jak złoto. Wchodzą jak złoto. A jak duży unikat, no to już kwestia szczęścia. Bo nawet na dychę może, ja na dychę chyba wyłowiłem, tak? Bodajże tu chyba sześćdziesiąt siedem, jeśli dobrze pamiętam. <clears throat> Także to są widełki, klucze około trzydziestu kilo, można powiedzieć.
Michał.
I tutaj Makaira albo Merlin. I tak. Dobra, skieruję może do wyspy.
Chodź. Co tam jest?
Jak nie spadnie oczywiście.
Halo, Misiu. Michał.
Jest jeszcze. Jest, dobra.
Michał, proszę cię.
Gdzie to Michał wysłałeś? Michał! Chodź, Michał. Wyciągniesz nas na sople.
Jeszcze jest. Tylko że nie szarpie, także... Może Merlin? No bo zacznie zaraz szarpać. <clears throat> Ale na pluga X-Series nie założę kolorowego może łańcucha, tylko medal, medalowego. Uła, sto metrów, no to Makaira chyba. Może będzie. <clears throat> Kurczę, zaryzykował może z tym trollingiem. Dużo przynęt się potraci, no ale nic. Jeszcze bardziej w lewo przydałoby się ustawić. No i tu stoi w miejscu Mak- Makaira, nie? A ja medalowo chyba wyjąłem? Tą nockę, czy nie? Czy my zahaczymy o, czy zahaczymy o, o płytszą wodę, czy nie zahaczymy? Nie zahaczymy.
Teraz zahaczyłem. Czuję, że głęboko się się kończy już. <coughs> Będzie unikat? Albo medal. Ale potwór. No. Potwór, potwór. Ulala. Życiówka moja pięćset chyba trzydzieści, chyba dwa kilo. <clears throat> Próbuję na głębsze wodę uciekać, zdecydowanie. Ale szarpie.
Matko Boska kochana. Może być unikat. Nie mogę na razie nic totalnie zrobić. Na razie Makaira dyktuje warunki. <clears throat> Chociaż troszeczkę podyktowaliśmy jej swoje. <laughs> Na plażę wbija! Tylko żeby teraz nie wyskoczyła, bo będzie lipa. Ostatnio to przecież Łukasz przez całą plażę ją e, przyciągnął. <laughs> Dosłownie. No nieźle. Wyszła! Ale ładna! Ale ładna! Widzowie, czaty G G z pięciuset chyba trzydziestu chyba dwóch kilo na ośmiorniczkę jedenaście zero, medalowy łańcuch, kamarnic pięćset sześćdziesiąt siedem kilo, sześćset osiemdziesiąt cztery. I to jest moja największa ryba Fishing Planet. Przebiła mojego bucznika pięćset pięćdziesiąt jeden. Czaty G G. Na otwartym oceanie walka byłaby kilkukrotnie dłuższa. Wow. <coughs> To jest maksymalne oddalenie? Maksymalne oddalenie. No nie mam pytań. Dobra, fotek wystarczy. sto siedemdziesiąt osiem tysięcy doświadczenia, ee, dwieście pięćdziesiąt siedem tysięcy gotówki, czterysta sześćdziesiąt trzy i pół centymetra. Ee, o której było branie? Dobre pytanie.
<clears throat> O, obok mojej dzisiejszej, dzisiejszej, to, był, to była moja wcześniejsza życiówka, pięćset trzydzieści dwa. I jak widać, na, ta druga nocka też, też jest spoko. E, zaraz ja zapiszę klip wideo, zobaczę mniej więcej, które było branie. Czy wystarczy to pół godziny klipu. Wow. Okej. Więc zapisuję klip wideo, dwadzieścia minut po północy branie, czyli holowałem ją, e, no nie wiem, dziesięć dwanaście minut, trzynaście, coś takiego. Także przepiękna, a tu już swoją usunąłem, tak? pięćset trzydzieści dwa, którą miałem, e, kilo. E, o ponad trzydzieści kilo się poprawiłem i teraz Makaira wskakuje na top jeden na moich największych rybek. Włócznik spada na miejsce numer dwa. Dokładnie tak, dokładnie tak. Już jest coraz fajniej się robi. Życiówka z pięćset trzydzieści dwa, e, chyba wczorajszy rekord, czy przed? Chyba przed. E, pięćset sześćdziesiąt siedem kilo, sześćset osiemdziesiąt cztery gramy, czterysta sześćdziesiąt trzy i pół centymetra. Pomarańczowa ośmiorniczka, jedenaście zero, metalowy łańcuch. Już ładna, życiowa Makaira.